Szanowni Państwo, znajdujemy się w antykwariacie Szarlatan w kąciku aukcyjnym. To oferta naszej jedenastej aukcji, która odbędzie się jedenastego października w serwisie OneBid. Aukcja rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej od licytacji działu z różnościami, dokumentami, folderami reklamowymi, drukami ulotnymi oraz fotografią, w tym zestaw pięciu fotografii post-mortem z Wilna, fotografii przedstawiającej chorążego Bractwa Kurkowego z Lwowa, fotografii przedstawiających budowę tamy w Sosnowcu, portretu Vlastimila Hoffmana z jego odręcznym autografem oraz dziesięć pozycji poświęconych wojsku drugiej R P, saperzy, twierdza Modlin. Kolejnym działem będzie dział z oprawami artystycznymi, w tym ręcznie malowane obcięcia kart z pracowni Kurtiak i Lej, czy takie smakowite Nocny Lot. Pierwsze wydanie e, Nocnego Lotu w takiej oprawie. W dziale rozpoczynającym aukcję będzie też rękopis. Kilka rękopisów, ale ten jest szczególnie wart uwagi. Selekta. Era nowoczesna literatury polskiej. Proszę spojrzeć, jak mogą wyglądać notatki do języka polskiego. Spory, sporo miejsca zajmuje tutaj twórczość Adama Mickiewicza. Wracając do działu z oprawami artystycznymi, unikat w skali polskiej. To się pojawia na aukcjach brytyjskich. W Polsce znam tylko ten jeden egzemplarz. Cóż to jest? Oprawa szafkowa, zawierająca pięćdziesiąt sześć opraw na miniaturach z serii Poeci Polscy. Helena Karpińska. Kolejnym działem będą ekslibrisy, reprezentowane przez Stanisława Ostoję-Chrostowskiego, Zdenka Bugana oraz Stasysa. Dział z religią. Starodruki, taki Nowy Testament oraz Rytuał Rzymski. Proszę Państwa, pięknie wydana książka, pięknie oprawiona. Palce lizać, powiedział Robert Makłowicz.
No do tego modlitewniki, takie okucia, takie maleństwo. dziewiętnasty wiek. I co dalej mamy? Geografię, Cuda Polski, pełna seria obwoluty zachowane na, na większość, większej części serii, na dziesięciu, tak? trzy, sześć, na dziesięciu e, tomach. Oczywiście pod spodem oprawy oryginalne, tak jak tu widać. Świat zwierząt e, i dział ze zwierzętami. Tu są jeszcze do działu religijnego e, ryciny Gustawa Dora e, na Biblii. No i dużo, dużo więcej w dziale, w dziale literackim autografy, pierwsze wydania oraz nowość wydawnicza. Normalnie na aukcjach tego nie mieliśmy, ale Sekrety Antykwariusza, moja książka, którą serdecznie polecam, można między innymi przeczytać w niej, jak przygotowywaliśmy się do pierwszej aukcji. Teraz mamy, przypominam, aukcję jedenastą. Dział książek dla dzieci. Skarb bajek i baśni. Pełna seria, po kolei wszystkie y, numery. Przedwojenny Płomyk z Disneyem, Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. Dużo, dużo jeszcze, ale nie mogę zapomnieć o pocztówkach. Zestaw pocztówek do inscenizacji Wesela Stanisława Wyspiańskiego, tysiąc dziewięćset pierwszy rok. To samo, kolejny zestaw, Adam Mickiewicz, Dziady. Sporo zdjęć pocztówek przedwojennych ze Śląska i kolekcja z wystawy ziem odzyskanych we Wrocławiu tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Zapraszam do zapoznania się z katalogiem i do licytacji. jedenastego października, godzina dziewiętnasta w serwisie OneBid.